Jakbyście go chcieli zobaczyć, to wystarczyłoby pójść, wystarczyłoby zimą, zróbcie sobie karmik, nie? Dokarmiajcie ptaków, ale regularnie, nie łabędzie, bo łabędzie nam walczą. Ale zróbcie sobie karmik, dokarmiajcie sikorki i wróbelki. Jak będziecie dokarmiać sikorki i wróbelki, no to znajdzie się i też krogulec, bo wy dokarmicie sikorki, a on dokarmi się na tych sikorkach. Proste, nie? Tylko nie nazywajcie, bo później wam będzie przykro, nie? Ale jest as, jest pociecha, nie? Krogulaszki są jedne z najpiękniejszych, no, no, kalkulacja, za mało. No, też za mało. Weź tym małpo ryba. Dobra. Ale teraz tak, zauważyliście tutaj różnicę mniej więcej między lataniami? Tego ptaka słychać, tak? Jastrzębie. Ludzie patrzą w niebo wszyscy i nic nie widzą, nie? Dziwne. Nie, jest tam dziwne. Dwie kawki, trzy. Bawię się. Nawet tam na pewno będą żelazy gdzieś, bo widziałem, jak czekają, ale już tak to nie wylądowały. Ale normalnie, robią się tak zwane fronty termiczne, fronty wschodzącego powietrza i w tych frontach siedzi, latają takie wielkie ptaki drapieżne. Widzieliście kiedyś?
Tak.
Widzieliście, nie? No. I to jest najczęściej krzyczy zawsze, Zośka, zobacz, jastrząb lata, nie? Zawsze ich lacie tam albo jeden, albo dwa, albo trzy sztuki, w zależności. I teraz sprawa wygląda tak, że praktycznie z jastrzębiem to za dużo wspólnego nie ma. O, robimy las. Czekaj, robimy las. Ludzie, ręce do góry, bo będę strzelał. Tak ręce nie, tak nie. I teraz patrzcie, co się będzie działo. Mamy gatunek leśny, nie? Co by nie było, nie?
Młoty.
Jest Asik. Dobra. O co chodzi? Chodzi o to, że to, co lata na tych wielkich polach, to jest tak zwany myszołów. Zresztą jedziecie samochodem, na pewno nie raz jechaliście, bo teraz wszyscy mają samochody, już na koniach się nie bawią. I teraz na tymi samochodami.